No hej wszystkim, ja jestem Nesqky, a to jest Last Epoch, moi drodzy, dokładnie tak. I stwierdziłem, że sobie nagram film, w którym sobie porozmawiamy troszeczkę na temat systemu craftingu właśnie w Last Epochku. Mm, tak swoją drogą gram sobie ten cykl jeden jeden siedem, mam już pięćdziesiąty siódmy level, lecę sobie mapki swoją tutaj postacią, swoim czarodziejem, kurczę, pod zimno, nie? Pod pazur mrozu sobie latam. <clears throat> Razem ze skillem Lodowa Nawałnica, bardzo fajny bit, polecam. No i moi drodzy, stwierdziłem, że taka, naszła mnie taka myśl, żeby nagrać film na temat systemu craftingu, gdyż jest on najlepszym systemem, e, craftingu, jaki widziałem kiedykolwiek w jakiejkolwiek grze. Jakby, e, pomijając wszelakie, e, R P G, maści i tak dalej, zostajmy w tym gatunku, bo te gatunki, czyli action R P G, e, jakby w nich najlepiej jest szukać systemów craftingu, które są za jakieś takie, wiecie, rozwinięte, rozgałęzione i tak dalej, nie? Aczkolwiek mm, z takich gier, na przykład, nie wiem, macie Path of Exile, macie Grim Dawna, Diablo i tak dalej, yy, Titan Questy i inne jeszcze takie gierki, no to żaden, dosłownie żaden action R P G nie ma tak dobrego systemu craftingu, jak właśnie zrobił to Last Epoch. Uważam, że Last Epoch króluje, jeżeli chodzi o właśnie crafting. I jest to najlepsza rzecz w tej grze chyba, <laughs> jaka istnieje, tak szczerze powiedziawszy. Pokażę wam najbardziej podstawowy crafting, bo pewnie nie każdy wie, nie każdy jeszcze grał w Last Epocha, więc nie każdy pewnie wie, z czym się to je, więc to jest taki film na luzie, mm, nie na spontanie, nie na szybko nagrywany, tylko na w luźnym stylu nagrywany filmik, w którym chcę wam po prostu zaprezentować, jak to wygląda, moi drodzy. Tak swoją drogą mam poradnik na swoim kanale, jeżeli chodzi o crafting. Jakbyście chcieli, to możecie wpisać na moim kanale Last Epoch i wyszukiwać filmy. Tam mam poradniki nagrywane, bo kiedyś, kiedyś nagrywałem poradniki, dużo poradników z Last Epocha. Nagrałem też z P O E, ale z P O E pousuwałem te poradniki, jeżeli chodzi o P O E dwa. Natomiast z Last Epochka zostały na kanale, więc jakbyście chcieli, bylibyście zainteresowani, to ja zapraszam, nie? A tutaj oczywiście mogę wam pokazać. Zobaczcie, mamy jakieś takie białe rękawiczki, nie? I one, zobaczcie, mają, mm, no są białe, nie mają żadnego moda, żadnego afiksa, ani sufiksa, ani prefiksa, nie? No i oczywiście na F mamy kuźnię domyślnie w, list-, w Last Epochu, klikacie i każdy item ma szesnaście, y, y, ten, każdy item ma potencjał wykucia, nie? Y, te rękawiczki mają szesnaście. Potencjał wykucia to jest coś takiego, że za każdym razem jak coś zmodyfikujemy, to tracimy ten potencjał wykucia. Mamy też na przykład taką, takie glify jak glif nadziei, dzięki któremu mamy dwadzieścia pięć procent szans, że Modyfikując przedmiot, nie stracimy potencjału, nie? Na, na swoim przedmiocie. To jest mega fajne, ale pokażę wam bez tego. Zobaczcie, z białego itemu sami możecie zrobić sobie item żółty. I to jest mega fajne, ponieważ właśnie tak jak nagrywałem film na moim kanale odnośnie tego, że Last Epoch jest idealną grą do tego, żeby zacząć w, grać w action R P G, on bardzo mocno i bardzo dobrze tłumaczy, Last Epoch bardzo dobrze tłumaczy ten gatunek gier, na czym to wszystko polega. Zobaczcie, na przykład y, macie item biały, nie? Powiedzmy, że chcemy sobie zrobić pancerz. Klikamy pancerz, muszę mieć odpowiedni odłamek wydropiony, one, to jest globalny drop ze wszystkich mobów i dodaj afiks. No i moi drodzy, zobaczcie, mam tylko cztery potencjału wykucia w tym momencie. To jest bardzo mało, cztery potencjału wykucia, ale moje rękawiczki zmieniły kolor z białego na niebieski, ponieważ mam dziewiętnaście do pancerza. Teraz na przykład mogę sobie dać glif nadziei, dwadzieścia pięć procent szans na to, że nie stracę potencjału i na przykład mogę sobie dodać życie, prawda? Dodałem sobie życie i w tym momencie zobaczcie, mam życie i pancerz, ale niestety glif nadziei nie zadziałał. Już mam zero potencjału wykucia, czyli z tym przedmiotem w kuźni już absolutnie nic zrobić nie mogę. To już jest G G, to już jest koniec. Nic więcej z tym itemem nie zrobię, natomiast mam pancerz i mam życie. I to jest mega fajne, ponieważ ten crafting bardzo dobrze tłumaczy, co wszystko działa, bo e, tak swoją drogą, to jest bardzo ładnie rozrysowane. Dlaczego? Zobaczcie. To działa tak, że tutaj jest okienko na item, co nie? Klikacie sobie, macie item, tutaj macie różne glify, tutaj macie różne runy, które, znaczy tutaj są runy w tym miejscu. Runy to tam, wiecie, na przykład powiedzmy, że usuwacie dowolny afiks, tak, e, jakby niszczycie przedmiot na materiały i tak dalej. Różne runy i, i różne są właśnie glify, nie? Których po prostu trzeba się nauczyć, ale e, chcę wam pokazać mniej więcej bez tych run i bez tych glifów, jak to działa. I zobaczcie, jakby item, bo dużo ludzi nie wie, czym są prefiksy i czym są sufiksy na itemach, nie? E, jakby to są afiksy. Afiksy to są mody na itemach. Na przykład afiks to jest życie, to jest pancerz, to jest odporność, to jest, nie wiem, zwiększone obrażenia, wszystko, co jest poniżej, e, ponieważ mm, tam od pancerza, nie? To są właśnie, tak na przykład zobaczcie, macie tutaj pierścionek, nie? I mam dwa afiksy. Broń miotana obrażenia z atakiem, e, jakby kosztem many obniżonym i drugi afiks to jest odporność na ogień. Tak samo w tych butach mam trzy afiksy. Inteligencję, fizyczność, w sensie odporność na fizyczne obrażenia i pancerz. To są afiksy, które dzielą się na sufiksy, prefiksy. I moi drodzy, jakby pierwsze dwa to są prefiksy, natomiast dwa kolejne to są sufiksy. Zobaczcie, że tutaj, no nie, nie mogę wam tego pokazać, Ich palcem chciałem wam pokazać na monitorze, pozdro sześćset. Zobaczcie, jakby przy inteligencji macie taką strzałkę po lewej stronie, nie? To oznacza, że to jest prefiks. Natomiast odporność na fizyczne obrażenia i pancerz mają po prawej stronie takie strzałeczki, nie? No to to są właśnie sufiksy. I o co chodzi? Tutaj macie napisane prefiksy, sufiksy. Sufiksy są z prawej, prefiksy są z lewej, jeżeli chodzi o kuźnię. I to jest nic innego jak to, że każdy item ma przypisane na przykład co może mieć dany item jako prefiks, a co jako sufiks. Tu chodzi o balans, żeby zachować balans na itemach. To jest zrobione po to, żeby itemy były zbalansowane, żeby nie można było, nie wiem, zrobić dwa razy odporność na ogień w rękawiczkach, wiecie o co chodzi, albo zwiększone obrażenia dwukrotnie te same. Chodzi po prostu o balansowanie przedmiotów w action R P G-ach i właśnie na tym to polega, nie? Że, że właśnie kurczę bele, mm, tak to wygląda. Zobaczcie, mamy pierścionek i ten pierścionek ma jeden prefiks, jeden sufiks i jak, klik, jak go przesuniecie na kuźnię, to zobaczcie, że tutaj też to się pojawiło, nie? Sufiksem jest odporność na ogień, natomiast prefiksem jest, są, są zwiększone obrażenia od broni miotanej i zmniejszony koszt many, bo to jest taki podwójny afiks, nie? Taki podwój, podwójny bonusik na, na, na tym, na przedmiocie. I zobaczcie, i to jest niebieski item, ponieważ niebieski item to jest item, który ma jeden lub dwa afiksy. Od trzech już się zaczynają żółte itemy. Zobaczcie, mam trzynaście potencjału wykucia i powiedzmy, że chcę dać prefiks. Tutaj w tym Last Epochu, jak już nagrywałem film na swoim kanale wcześniej e, dotyczący tego, jak czytelny jest e, Last Epoch, pokażę wam teraz, o co też dokładnie chodziło wtedy z między innymi z tą czytelnością. Zobaczcie, jak klikniecie sobie na prefiks, to tutaj wyskakują wam wszystkie możliwe do stworzenia prefiksy w pierścionku. Nie musicie sprawdzać w internecie, tak jak dla Path of Exile na przykład dwójki, w którym przedmiocie, co, jakie można mieć prefiksy, jakie można mieć sufiksy. Nic z tych rzeczy. Tutaj macie wszystko w grze, moi drodzy, rozpisane w piękny sposób i po prostu klikacie sobie zręczność, dodaj i voila. I zobaczcie, i mam żółty pierścionek zrobiony z pierścionka niebieskiego, dodając właśnie zręczność jako prefiks. Mam dwa prefiksy i mam jeden sufiks, dzięki czemu wiem, że mam jeszcze jeden sufiks wolny. Na przykład powiedzmy, że na niektórych itemach już wykujecie na pamięć, gdy będziecie dużo grać w Last Epocha, ja mam siedemset ponad godzin, więc już mniej więcej wiem, na jakich przedmiotach co mogę zdobyć i na, dla przykładu yy, podam, że nie wiem, dla przykładu, żebyście łatwo zrozumieli, Będziecie mieli na przykład jakiś item, powiedzmy pierścionek, czy tam jakiś inny item i będziecie wiedzieć, że na nim w sufiksach możecie robić tylko defensywne rzeczy, natomiast na, w prefiksach możecie robić rzeczy ofensywne lub na odwrót. I w ten sposób będziecie mniej więcej już potem kminić, jak na przykład będą wam dropić itemy, to będziecie mniej więcej już wiedzieć, co mniej więcej moglibyście wykraftować i czy w ogóle warto podnieść dany przedmiot, gdy wam wyleci, nie? No bo też jest ta, ten cały potencjał wykucia, więc my nie możemy kraftować itemów w nieskończoność, co też daje tego takiego fajnego, wiecie, że tracimy materiały na kucie właśnie przedmiotów. Mega fajna sprawa, moi drodzy, i uważam, że właśnie kuźnia, dodatkowo tutaj macie materiały, wyświetl materiały, tutaj macie wszystkie materiały i jest jeszcze tutaj zakładka poradnik i możecie, zobaczcie, tutaj macie rozpisane wszystko pięknie, jak działa ta kuźnia. Gdybyście czegoś nie zrozumieli i tak dalej. Gierka jest w pełni po polsku, więc tak naprawdę nic, tylko, moi drodzy, grać i stwierdziłem, że nagram film na temat właśnie tej kuźni. Mimo że już kiedyś nagrywałem poradnik dotyczący kuźni, to stwierdziłem, że nagram jeszcze raz film dotyczący kuźni i craftingu w Last Epochku, ponieważ on jest według mnie najlepszym systemem craftingu, jaki kiedykolwiek widziałem na oczy w świecie gamingu, niezależnie od tego, jaki gatunek bym wziął pod uwagę. Tak szczerze powiedziawszy, uważam, że to jest najcudowniejszy crafting. W Path of Exile craftingu nie ma, bo w dwójce na przykład, w jedynce jako tako jest, ale w dwójce to jest czysty hazard, nie? W dwójce to jest taki gambling, że to się w głowie nie mieści, więc nie wiem, dlaczego ludzie w Path of Exile dwa nazywają to craftingiem, bo tam craftingu nie ma. Dajcie znać, moi drodzy, czy gracie w Last Epocha, będziecie grali? Ja czekam na ten drugi cykl strasznie mocno. E, tutaj teraz będę robił sobie monolity na tej postaci, żeby sobie setki jeszcze porobić, bo e, jeszcze mam, no dzisiaj jest piątego kwietnia, jak to nagrywam, więc jeszcze tak naprawdę e, dwa tygodnie grania, prawie, prawie dwa tygodnie grania mam na tej postaci, więc całkiem dużo, nie? Więc coś tam może jeszcze sobie podrobię na, sete, na, na seteczkach, jak polatam, jak tym buildem oczywiście dam radę. No i dajcie znać, czy gracie, czekacie, czy, czy coś w tym stylu, czy po prostu wolicie P O E dwa. Piszcie śmiało w komentarzach, pamiętajcie, że u mnie w komentarzach jest wolność słowa, możecie pisać jakby swoją opinię na każdy temat, niezależnie od tego, czy się ze mną zgadzacie, czy nie, tylko pamiętajcie, że jeżeli się ze mną nie zgadzacie, to macie do tego prawo, jak najbardziej, ale żeby pisać w ucywilizowany sposób, bo większość ludzi niestety jak się z kimś nie zgadza, to lubi się wyzywać, co jest mega toksyczne i ja takich ludzi będę usuwał ze swojego kanału, nie zważywszy na wyświetlenia na moim kanale. Więc moi drodzy, subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie. Dziękuję za uwagę, trzymajcie się, do usłyszenia i do następnego filmu na moim kanale, moi drodzy. Heos!